Kurczak oto koronacyjny był specjalnie zrobiony, skomponowany na cześć królowej Elżbiety, żeby potem każdy sobie mógł takiego otworzyć koronacyjnego kurczaka w domu. Jest przepyszny. Więc zaczynamy.
Zaczniemy od składników na nasz koronacyjny kurczak i będą nam potrzebne te składniki. Jest ich niewiele, jak widzicie. E, zacznijmy od głównego składnika, czyli nasz kurczak, pierś z kurczaka, e, którą będziemy gotować. Możecie ją gotować w normalnej wodzie albo możecie ją gotować też w kostce rosołowej z warzywnej. Będzie nam potrzebny majonez i creme fraiche. Będzie nam potrzebna przyprawa curry. E, najlepiej medium, czyli takiej średniej ostrości, nie ostrą, żeby dzieci mogły zjeść, czyli medium, średnia. Jedna limonka, jedno mango, spicy, czyli ostre papryczki do dekoracji, koriander do dekoracji i e, także będą nam potrzebne płatki migdałów do dekoracji.
I oczywiście będzie nam potrzebny świeży chlebek, na którym będziemy serwować nasz koronacyjny kurczak.
Ok, zacznijmy od naszego głównego składnika, czyli piersi kurczaka. Będziemy musieli e, ugotować pierś kurczaka. Możecie ją gotować w, w zwykłej wodzie dwadzieścia trzydzieści minut do ugotowania, żeby nie było różowych części, albo ugotować je w wodzie z wywarze warzywnie.
Następny.
Wymieszamy dwieście trzydzieści gram majonezu z trzy czwarte cup creme fraiche i dodamy skórki z limonki. Następnie pokroimy nasze mango w kawałeczki małe, musi być to dojrzałe mango.
Ok, do dekoracji.
Do dekoracji użyjemy liści korian-, kolendry, e, kilka posiekanych kawałków e, ostrej papryczki, sok z limonki i oczywiście e, płatki migdałów. Czyli to użyjemy do dekoracji. Na samym koniec.
Ok.
Zaczynamy od dwóch piersi kurczaka, które mają jakieś czterysta pięćdziesiąt gram i będziemy je gotować w gorącej wodzie przez jakieś dwadzieścia minut, do tej pory, żeby było ugotowane, nie było jakiegoś różowego mięsa. Dlatego możecie je gotować w zwykłej wodzie albo możecie je gotować w wodzie z kostką rosołową, warzywną, jak chcecie.
Następnie
Następnie umyjemy kolendrę, będziemy potrzebować kilka listków i pokroimy naszą papryczkę chili ostrą do dekoracji.
si.
Zdecydowanie bym e, poleciła wyrzucić wszystkie ziarenka z papryczki, bo będzie bardzo ostra i te ziarenka, nie chcemy tych ziarenek w naszej kanapce.
Ok, pokroiliśmy naszą e, papryczkę chili na takie podłużne kawałki i mamy naszą kolendrę, tylko e, płatki kolendry, liście kolendry, bez łody, łodygi. Ok, teraz przechodzimy do limonki. Będziemy potrzebować sok z limonki i zest z limonki, czyli tą skórkę limonki, więc e, skórkę limonki będziemy potrzebować do naszego majonezu e, i sok z limonki będzie potrzebny nam na wierzchu, żeby odświeżył naszego kurczaka. Więc zabieramy się. Ok, mamy skórkę z naszej limonki, która będzie nam potrzebna do majonezu i sok z limonki użyjemy też y, do y, kurczaka na wierzch, na później. Następnie potrzebujemy jedną łyżkę y, curry powder, czyli przyprawy curry y, średniej ostrości i będziemy ją smażyć na patelni bez oliwy, żeby... Ok, te przyprawa curry to jest właśnie ta, która nada naszemu kurczakowi takiego ładnego złotego koloru i polecam tą Schwarza Medium Curry, czyli średnią.
Na rozgrzanej patelni bez oliwy dodajemy jedną czubatą łyżkę curry. Możecie użyć łyżki drewnianej, żeby właśnie ją rozprowadzić.
Zanim zmieszamy naszą przyprawę do kurczaka, musimy ją zostawić, żeby ostygła troszkę. Ok, będziemy potrzebować oczywiście mango i pokażę Wam za chwilę najlepszy sposób, żeby właśnie e, pokroić nasze mango. Pierwsze, co musicie zrobić, to zobaczycie, że macie tutaj końcówkę taką i ją obetniemy. Ok, jak widzicie, mamy końcówkę odciętą już i jak mamy odciętą końcówkę, to nasze mango może stać sobie na desce prosto. Mango nasze ma dwa policzki. Ma te policzki, jak widzicie tutaj, jest jeden policzek i tutaj ma drugi policzek i w środku ma wielką pestkę. Co musicie zrobić, to odciąć dwa policzki, ale nie wbijać się, nie wcinać się, nie kroić naszej pestki. Jeżeli weźmiecie wasz nóż i wbijecie się w pestkę, to zwyczajnie wyciągnijcie go i troszeczkę od tego, e, przekroicie mango nasze troszeczkę dalej. I po prostu odkroimy nasze policzki mango za chwilę. Ok, mamy jeden policzek odkrojony. I teraz odkroimy drugi. Mamy teraz dwa policzki mango odkrojone. Ok, teraz żeby pokroić mango, będziemy w dół, wzdłuż linię robić. W ten sposób kroić i w poprzek. Takie kwadraciki.
Na dwóch policzkach. Tak wygląda nasze pokrojone mango i teraz zwyczajnie naciśniemy je, żeby wyszły nam owoce z drugiej strony. I to jest nasze mango pokrojone. Ok, nasza, nasze mango na koronacyjnego kurczaka powinno wyglądać tak. To powinna być taka kostka. Nie możemy pokroić za duże kawałki, żeby były, albo za małe, żeby po prostu to się zmieszało i był sok wyciśnięty. Tylko takie, takie są idealna kostka. Będziemy potrzebować jedno mango pokrojone w kosteczkę, jakieś sto sześćdziesiąt pięć gram. Pora na naszego kurczaka, więc będziemy potrzebować naczynie i będziemy go kroić. Kurczak powinien się gotować jakieś dwadzieścia minut, żeby był soczysty, a nie przegotowany i suchy. Więc lepiej sprawdzić widelcem, czy jest kurczak ugotowany i nie różowy w środku, niżeli przegotować go i żeby był suchy. Ok, zostało nam zrobić sos majonezowy. Jak widzicie, nie potrzeba tutaj dużo składników, żeby zrobić naszego kurczaka koronacyjnego. I mamy już nasze mango gotowe, kurczaka, limonkę, kolendrę, chili. E, opcjonalne jest chili oczywiście dla tych, co nie lubią ostro, nie musicie dodawać chili. E, albo dla serwujecie dzieciom, też nie musicie. Mamy migdały do dekoracji i naszą przyprawę curry. Więc robimy, zaczynamy od dwieście trzydzieści gram majonezu i do tego dodamy sto osiemdziesiąt gram creme fraiche.
Ok, sos.
Teraz dodamy jedną łyżkę przyprawy curry, jedną i wyciśniemy sok z limonki.
I
I teraz dodamy um, skórki z limonki. Sos dodajemy do naszego kurczaka i na końcu dajemy.
sól i
Jeżeli Twój kurczak nie jest żółty, tak jak powinien być, to zwyczajnie dodamy kurkumy.
dajemy mango.
Możecie dodać kurkumy do kurczaka i będzie żółty. Wszystko zależy od jakiej przyprawy curry używacie, bo niektóre po prostu nie są tak żółte. A nasz koronacyjny cukier, nasz koronacyjny kurczak zazwyczaj ma taki żółty kolor. Tak jak mówię, w zależności od jakiej przyprawy curry używacie. Moja nie była tak um, bardzo pomarańczowa, jak widzicie, dlatego dodaliśmy kurkumy. Do naszego kurczaka dodajemy teraz mango. Musimy dodać trochę migdałów, płatków migdałów, kawałki mango.
Teraz mango.
Nasz kurczak już jest gotowy, jest przepyszny. I teraz potrzebujemy kromkę chleba, najlepiej takiego bloomera. I zrobimy naszą kanapkę.